Strzelać?
Chodź, raszujemy.
Ktoś strzela, uważaj, snajper. Dobra, ja w pudełku lecę. O nie, w drzewo walnąłem. Uwaga.
Nie, to jakiś builder jest.
Co jest? Dostał chyba. Gdzie gość jest? Gość nie żyje? Daj rakietki, jak masz.
Tu jest ten.
Dobra, biorę. Uwaga, z tyłu. Stamtąd. O nie, uwaga.
Nie mam żadnych rakiet. Masz tą snajpę? Co jest? Jakim cudem on mnie zastrzelił?
Ja pierdzielę! Co to jest za ziomek? Z czego on strzela? Ja mam 5 HP.
Dobra, góra.
Fuck yours.
<laughs>
Dobra. O, także, no nie udało nam się wygrać gry. Chodź, Olek, do lobby. A, no dobra. Jak to?
Jeszcze jeden możemy, ale ostatni.
Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Dwie próby.
Dobra jest. Tym razem się uda. Musi się udać.
Dobra, jest. Prawie. Dobra, polecimy na grotę. Olek, dawaj na grotę. Aha, dobra. Może nie na grotę. Dawaj, ja chcę mieć dużo rzeczy fajnych. To dawaj na rekina albo na jacht. Ja chcę mieć
Nie.
Czemu?
Ja lecę tu.
Co to jest? No nie, no znowu tam. Dobra, to lecę tu. No to są tylko trzy skrzynki, to jest bezsensowne. Albo ty leć tu, ja lecę tu.
O. Dzięki.
Bo trzy skrzynki na jedną osobę to jest sporo, ale na dwie to już trochę mniej. Zdajmy, że
Znaczy czasem są 4. No. Tutaj jest jeden. A, 5 jest w sumie.
Nie ma tu nikogo, dobra. Okej, to sobie wyrzucimy. A wtedy to też wyrzucimy.
Dobra, ty frajerze zasrany.
Ja mam jedną broń.
No, bez kitu. Ziomka ma. Nie, wychodzimy, Piotrek, dawaj.
Nie, czekaj, ja cię uratuję, ja cię uratuję.
No nie, to nie ma sensu, ja wyjdę.
No, Boże.
No taki start to nie jest start, chodź. Dobra, ja wychodzę, ci siema.
Naprawdę. Dobra, no. Jak zawsze. No, trzy nowe rzeczy. Olśma. Przestań jeść chipsy.
Bo co? <laughs> Patrzcie, co za skina sobie ustawię.
A Drift. Spoko w sumie nawet on jest, ale nie wiem, czemu wszyscy go nazywają nieudacznikiem. Jak on jest nawet... On jest ładny. Tylko już wyszedł z...
Nie.
To jest teraz taki antyk, wiesz, o co chodzi, nie? Czy wiecie, o co chodzi, przepraszam.
Patrz, mam cały zestaw, bo mam jeszcze kilofek.
Oj, oj, oj. Dobra. To sobie gdzieś polecimy razem. Z wami polecę. Znaczy, no, tak jakby. Wy tylko będziecie to oglądać, ale... Polecam kanał Saku94. Niedługo powinien wlecieć jakiś odcinek. Czy tam Saku? Jak się nazywasz?
A nie wiem, jak się nazywa. Chyba Saku.
Dobra, bo niedługo powinien wlecieć nowy odcinek, także...
Na szczęście na Fortnite mam neutralny nick Kuta Bamba.
Tak, dawaj na przyjemne. Twoje ulubione miejsce.
Bez kitu.
Ale w sumie to on jest fajny. Ten przyjemny park. Ojej. Tu. Dobra, ktoś tu leci. Ta, lecą, lecą. To sporo. Gdzie ty lecisz daleko? Ja lecę tu.
Ja lecę tutaj.
Aha, to ja lecę tutaj. Lecę do piwnicy od razu. Bo na górze prawie nic nie ma.
Ja też, ale najpierw się przebiorę.
O nie. Ale sobie i rzeczy mam. Jak tu teraz gość będzie w domku, to on mnie może zabić. Ale nikogo nie ma. A teraz umrzesz. Jak znam twoje życie.
Gdzie ty, Piotruś, jesteś?
No, gdzie ty jesteś?
Ja na dole.
Miałeś lecieć na ten domek. Co jest? Ja pierdzielę, jak ja schodów nie lubię edytować. Jak tam ci idzie? Co jest? Gdzie ta skrzynka? O Boże, tam ludzie. Dobra. Jak się wychyli?
Ja pierdzielę! Co jest gościem? Ja pierdziu!
Chodź do mnie.
No co do mnie, jak ty siedzisz? Ja pierdzielę, Olek! Czemu ty zawsze musisz gdzieś być indziej?
Nie wiem, ratować cię?
Ja pier... No tam jest po lewo, tam gdzie karta raczej, nie?
No ale jedź.
Umrzesz.
Dobra. Koniec. Ja już nie gram.
Dobra. No to, jak widzicie, nie udało się nam. Tak. Nam. <laughs> Bo tak naprawdę...
Tobie się, Piotruś, nie udało. Ja poleciałem, kilka zrobiłem.
Ja pierdzielę, ale fajny kill. Zostawiłeś mnie.
Ja poleciałem tam, gdzie chciałem od początku. Do piwnicy.
Kurde. Dobra, wywal się.
Dobra, cześć.
Cześć. No, tak jak widzicie, nie udało nam się wygrać. Ale było... W tym pierwszym meczu było blisko. Dlatego, jak już wyszedł ta bamba, to sam nie będę grać, dlatego pożegnam się z wami i wyjdę. Dlatego trzymajcie się, cześć i pa!